A z nami już Klaudia Kroczek. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Jak przed chwilą widziałyśmy u Anny Wietrzyk piękne słońce.
Hmm.
Takie słońce było również w Warszawie. Co nas czeka w najbliższym czasie?
Mhm. No dzisiaj praktycznie wszędzie to słońce było. Długie takie przejaśnienia się pojawiały. W najbliższym czasie też możemy na nie liczyć, ale jednak dominować będą chmury. Parasolki musimy przygotować. To taka zmiana w pogodzie, bo przez parę dni e, było słoneczniej, bez opadów, było bardzo spokojnie. No a teraz już może powrócić czasem silny wiatr i opady deszczu. Jeszcze no jest zima. U nas temperatura wiosenna. Wczoraj, drodzy Państwo, Jolu na Dolnym Śląsku czternaście stopni nie było. Ale tam, gdzie śnieg ma być, tam jest. Oczywiście na stokach jak najbardziej te warunki dopisują. Zresztą ja już w tym momencie zaproszę na kolejną prognozę około godziny dwudziestej czterdzieści pięć, gdzie zobaczymy sobie prognozy i ile tego śniegu na stokach będzie jutro. Nie tylko w Polsce, ale i za granicą. To taka wyjątkowa prognoza będzie. No ale widzimy, że warunki jak najbardziej dobre i trwa ostatnia tura ferii, więc jak najbardziej jeszcze tu Państwa mnóstwo powinniśmy widywać. No i tak też właśnie jest. Czy to narty, czy snowboard, śniegu jest dużo. Temperatura dosyć wysoka, ale jednak w tych, w tych południowych częściach kraju jest najniższa. No i dobrze, no niech się taka aura utrzyma. Ten śnieg, no jest go całkiem sporo, niech on będzie. Sprawdzamy już teraz, co się będzie działo jutro. Trochę zmian się szykuje i one już nastąpią tej nocy, bo nad Polskę napłyną chmury frontu atmosferycznego, który będzie sobie wędrował z zachodu na wschód. Jednak nadal napływać do nas będzie ciepłe i wilgotne powietrze, więc to są dobre warunki do tego, żeby te chmury się po prostu wypiętrzały i żeby pojawiały się opady. No a przy takiej wysokiej temperaturze, która miejscami przekroczy nawet dziesięć stopni, będą to opady samego deszczu. W kolejnych dniach może zobaczymy deszcz ze śniegiem, ale zaraz przekonamy się dokładnie kiedy, bo na razie jesteśmy na mapie Europy nadal i stolice europejskie przed nami jutro. Ta najcieplejsza Lizbona siedemnaście stopni i wyraźnie tutaj możemy oddzielić grubą kreską to, co się dzieje na południu kontynentu, a w centrum i na północy, bo wyraźna różnica. Na dole pogoda wyżowa, słoneczna, natomiast im dalej na północ, tym więcej chmur, opadów deszczu, miejscami nawet samego śniegu albo deszczu ze śniegiem. A tej nocy już powoli te chmury będą napływać, opadowe chmury frontowe nad Polskę, szczególnie nad północną i zachodnią, bo tutaj możliwe są opady deszczu, ale w centrum i na południu padać nie powinno. Za to tam, gdzie więcej rozpogodzeń, czyli na południu kraju, będzie trochę chłodniej. Minus pięć, minus jeden, minus dwa. Natomiast tam, gdzie najcieplej, no to opady. Opady deszczu, dlatego też ostrzegamy kierowców tutaj, gdzie pięć, sześć stopni, no to może właśnie być ślisko. Jutro te opady będą pojawiały się w całym kraju. Jest szansa jeszcze na przejaśnienie, ale tylko w południowo-wschodniej części Polski.
Natomiast silny i porywisty wiatr może pojawiać się na północnym zachodzie. Poza tym słaby i umiarkowany. No, na wybrzeżu może osiągać prędkość nawet do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę i to bardzo ważna informacja. Jeśli chodzi o temperaturę, to ona nadal na zachodzie będzie wysoka. Na południu trzy stopnie, w Zakopanem i na Suwalszczyźnie również trzy, ale na zachodzie dziesięć, nawet jedenaście. Ostrzeżenia dla kierowców w całym kraju przed silnym wiatrem, głównie na północy. No i teraz kolejne dni przed nami, bo za dużo się nie zmieni w kolejnych dniach. Ciśnienie nadal będzie niskie. W sobotę wiatr silny i porywisty. Tutaj zapewne temperatura odczuwalna będzie niższa niż ta na termometrach. W całym kraju przejaśnienie, ale w całym kraju też chmury opadowe w ciągu dnia będą się pojawiać. W niedzielę deszcz ze śniegiem bądź sam deszcz i do dziewięciu stopni. W kolejnych dniach również na zachodzie będzie ciepło, nawet dziesięć dwanaście stopni we wtorek. No w środę już lokalnie powinno przestać padać, oby ta środa to był ostatni dzień z taką deszczową aurą i oby zrobiło się słonecznie. Warunki biometeo niekorzystne na jutro. No dużo chmur, niskie ciśnienie, więc musimy na to zwrócić uwagę. No i na termometrach, na naszej mapie wcześniej było tu dziesięć, jedenaście stopni, a to jest temperatura odczuwalna, która będzie znacznie niższa niż ta na termometrach. Od zera do dwóch czy trzech stopni, także jutro proszę ubrać się ciepło, bo faktycznie będzie dosyć chłodno. I raport smogowy też nie jest za dobry, więc kiedy ten silny i porywisty wiatr pojawi się w weekend, to ja naprawdę trzymam kciuki za to, żeby on się poprawił. Ja będę tu też w weekend, będziemy sprawdzać. Ola w aplikacji Pogoda Interia może sprawdzać, bo jej nie będzie w weekend, ale, <laughs> ale raport smogowy jak najbardziej warto, żeby wiedzieć, kiedy wybrać się na spacer.
Zawsze to robię. Bardzo dziękuję i do zobaczenia.
Do zobaczenia.